Cześć, witam Cię serdecznie. Przychodzę dzisiaj na, mm, z krótką informacją e, dla klubowiczów właściwie, choć nie tylko, bo w tym miesiącu jeszcze tylko do dziś, bo jest właśnie piętnastego września, czyli do dziś włącznie, dziś do dwudziestej czwartej, składając zamówienie na sto dwadzieścia pięć punktów, darmowo dostajesz mieszankę Northern Escape. To jest mieszanka e, taka leśna, uziemiająca, bardzo, bardzo fajna, myślę, na ten taki jesienny czas, kiedy, e, kiedy już rok szkolny się zaczął i może niekoniecznie będziemy mieli tyle samo czasu na spędzanie go na dworzu czy, czy wypady do lasu. No jeśli lubisz klimaty leśne, drzewne, to ten Northern Escape jest na pewno super. E, natomiast do końca miesiąca dla klientów oraz dla tych z Was, które jeszcze nie mają kont, a myślą o założeniu go, e, przy zamówieniu na dwieście punktów, nieważne czy to z zestawem rejestracyjnym, czy ze złożonym przez siebie z olejków, może interesują Cię suplementy, trzeba złożyć jednorazowe zamówienie na dwieście punktów. Kto już jest, em, kto już jest w doTERRA, już ma swój numer klubowy, to, to wie, o co chodzi, kto nie wie, pisz do mnie, wszystko wyjaśnię. E, Zatem składając zamówienie na dwieście punktów, możesz otrzymać dodatkowo trzy olejki, trzy mieszanki, jeden olejek, dwie mieszanki tak naprawdę. I spieszę już, e, aby o nich powiedzieć, bo naprawdę warto. E, Warto, dlatego jeśli myślisz o tym, że o rety, ale skąd nakupię sobie tyle olejków, e, no to właśnie może warto pomyśleć o zrobieniu już sobie zapasów na jakieś prezenty gwiazdkowe dla bliskich, a może jakieś koleżanki chcą sobie zakupić olejki, czy też jakieś suplementy, które, e, które fajne jest i, i korzystamy. Zatem warto zebrać sobie na przykład od kilku osób zamówienia i zrobić na te dwieście punktów, no bo jak, tak jak mówię, wjeżdżają za darmo te trzy olejki. I teraz tak, jest tutaj cytryna, cytryna niby zwykły olejeczek, prawda, ale teraz w okresie, e, wstępującej jesieni i schodzącego lata e, świetny na wzmocnienie odporności, zatem czy to do dyfuzora, wsmarowany w stopy, w plecy, e, w ogóle cudownie z mieszanką On Guard, ale nawet i bez niej. Do sprzątania, mm, jeśli masz skłonność, tendencję do wyskakującego, e, do takiej opryszczki wargowej, tak zwane zimno, też świetnie, jak czujesz, że rośnie, goły, nierozcieńczony olejeczek smarujesz palcem parę razy dziennie, kilka razy dziennie, tyle ile pamiętasz i naprawdę zapobiega rozwojowi. E, Dodatkowo mieszanka Adaptiv w dwóch wariantach, bo to mieszanka Ab-, Adaptiv idzie w, i w kulce, i w zakraplaczu standardowy. I teraz, czemu fajnie mieć oba? Ja uwielbiam mieć oba. Mm, w ogóle mieszanka Adaptiv fajna jest na jakieś stany lękowe, nerwice, no różne takie emocjonalne problemy, gdzie ona nie usypia, a jakoś tak głęboko osadza człowieka. Zapach, no dla mnie bardzo przyjemny. W większości osób, które znam, podoba się. Nuty są tutaj, już mówię, bo to jest na bazie lawendy, natomiast on ma tutaj i jest tak, jest właśnie ta pomarańcza tutaj. Zresztą nie będę teraz rozczytywać, mam dzisiaj jakąś słabą wizję, mogę za-, na grupie można znaleźć na pewno cały skład Adaptiva, ale zaraz w opisie pod filmem też napiszę, z czego on się, z jakich olejków on się składa. Jest piękny. Czemu lubię mieć dwa? Ten lubię mieć w drodze, zawsze mam go w swojej saszetce, na przykład czy to na jogę. Emocjonalnie zawsze on jest w kuleczce gotowy, można sobie go na skórę, czy tutaj na rękę posmarować, tak, rozsmarować i fajnie. Natomiast co mają te olejki, te mieszanki z końcówką kulki? No mają już, jakby są rozcieńczone w oleju bazowym, tutaj jest to frakcjonowany olej kokosowy, który już w przeciwieństwie do olejków eterycznych jest olejem, czyli zostawia oleiste plamy, czyli możemy go sobie smarować na skórę twarzy, ciała, rąk. Ale olejki eteryczne, same esencje roślinne nie są oleiste, one mają nazwę olejku, ale one nie są olejkami takimi w rozumieniu olej, oleisty, oleiste plamy. Zatem ja na przykład olejek, mieszankę tą czystą z zakraplaczem Adaptiv używam jako perfumy. Ale nie tyle, że też na skórę. Na skórę, tak jak mówię, zawsze go mam przy sobie. Ale yy, nalewam sobie kropelkę hops na rękę, rozcieram. Pierwsze co robię, to wdycham. W drugie to sobie wcieram we włosy, one nie będą przetłuszczone i już te moje włosy są naturalnym dyfuzorem. I smaruję po sobie, smaruję po koszuli, po spodniach. Yy, w ten sposób, tak jak de facto korzystamy z takich perfum psik, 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 prawda? Bo one też nie zostały stworzone, żeby pryskać je na skórę, zresztą zaburzają hormony, o tym to osobny można by film nagrać, ale one też de facto zostały stworzone, żeby pryskać na ubranie. I tutaj mamy tą szansę, ponieważ taki olejek z buteleczki, on nie zrobi mi plam na ubraniu. No teraz tego nie widać, bo mam kolorowy, ale stosuję to już bardzo dawno i nie mam żadnych plam nigdzie. I zawsze tu sobie wcieram rękami w ubrania. Ten zapach wchodzi, zwłaszcza jeśli korzystasz z ubrań z naturalnych materiałów, to naprawdę ten zapach idzie z tobą wtedy. To, bo, bo umówmy się, że ze skóry, no ze skóry jednak ten zapach schodzi, prawda? On zostaje na ubraniach, tak samo jak te perfumy pryskane ze sklepu, one też zostają na ubraniach, na włosach, ale ze skóry wraz z potem i ze wszystkim innym em, są wydalane, prawda?
Także mm, polecam. Świetny olejek. No i jakby fajnie mieć te dwa warianty, bo jeśli chcemy skorzystać z jego takiej właściwości, to raz, że możemy stosować na siebie jako perfum, czy to we włosy, czy w ubrania. Świetny będzie do dyfuzora. Fajnie będą sprawdzały się razem, e, razem i ten Adaptiv, i, e, i ta cytrynka, także i do dyfuzora, i do wszystkich innych właściwości. Tutaj już wołają mnie dzieci, także tego nie da się ukryć. Zachęcam, zachęcam, żeby zrobić sobie w tym miesiącu takie zamówienie, żeby dostać te olejki, bo naprawdę warto. Pozdrawiam serdecznie.